Czy kiedykolwiek czułeś, że ktoś przejął twój umysł, twoje emocje, twoje życie, nawet bez bycia bardziej obecnym? Jakby ta osoba stała się duchem, który nawiedza cię każdym wspomnieniem, każdą wiadomością, której nie otrzymujesz, każdą pustą przestrzenią, którą opuściła. Jeśli tak, nie jesteś sam. Prawda jest taka, że emocjonalne oderwanie się od kogoś może być jedną z najtrudniejszych rzeczy, z jakimi może się zmierzyć człowiek. Przywiązujemy się. Tworzymy więzi. A kiedy te więzy zostaną przecięte, nawet jeśli niewidocznie, ból może być nie do zniesienia. Ale jest coś, o czym niewiele osób mówi. Ból po stracie nie bierze się tylko z nieobecności osoby, ale z wewnętrznej walki między tym, kim byłeś wcześniej, a tym, kim powinieneś być teraz. I właśnie dlatego dzisiaj pokażę Ci sześć potężnych lekcji, które pomogą Ci emocjonalnie się od kogoś odłączyć. Te lekcje to nie tylko powierzchowne wskazówki. Są zmianą mentalności, procesem wyzwolenia. A jeśli będziesz podążać za nim do końca, zrozumiesz, dlaczego może to być punkt zwrotny, na który czekałeś, aby odzyskać kontrolę nad swoim życiem. Weźcie więc głęboki oddech, bo podróż zaczyna się teraz. Pierwszą rzeczą, którą musisz zrozumieć, może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz ten ból. Lekcja jeden. Zaakceptuj rzeczywistość taką, jaka jest. Ból straty bierze się nie tylko z nieobecności osoby, ale także z oporu wobec rzeczywistości. Im bardziej walczysz z tym, co się stało, tym więcej cierpienia tworzysz. Pierwszym krokiem do emocjonalnego oderwania się od kogoś jest zaakceptowanie faktu, że wszystko się zmieniło. Akceptacja nie oznacza zgody ani stwierdzenia, że to było sprawiedliwe. Akceptacja oznacza zaprzestanie karmienia iluzji, że mogłoby być inaczej. Ponieważ ta iluzja jest tym, co trzyma cię w pułapce. Pomyśl o kimś, kto tonie. Jeśli ta osoba desperacko walczy z prądem, to nie tylko szybciej. Ale jeśli się zrelaksuje, unosi na wodzie i zaakceptuje siłę wody, ma znacznie większe szanse na przeżycie. To samo dzieje się z tym, co emocjonalne. Zmaganie się z rzeczywistością sprawia, że pogrążasz się jeszcze głębiej. A oto potężne ćwiczenie. Za każdym razem, gdy łapiesz się na tym, że chciałbyś, aby rzeczy były inne, zatrzymaj się i powiedz sobie, tak jest teraz. Zgadzam się. Na początku będzie bolało. Ale krok po kroku to proste zdanie zaczyna zrywać łańcuchy iluzji, które trzymają cię w miejscu. Lekcja dwa. Zerwij połączenia, które wiążą cię z przeszłością. Teraz, gdy zaakceptowałeś rzeczywistość, następnym krokiem jest odcięcie połączeń, które trzymają cię w przeszłości. I nie mówię tu tylko o zablokowaniu danej osoby w sieciach społecznościowych. To są podstawy.
To, co naprawdę utrzymuje cię z kimś w kontakcie, to nie zdjęcia ani wiadomości, ale niewidzialne wyzwalacze emocjonalne. Czy znasz ten zapach, który przypomina ci o tej osobie? Ta piosenka, która wydaje się grać dokładnie w momencie, gdy jesteś najbardziej bezbronny. Ta konkretna trasa, którą zawsze z nią wybierałeś, a której teraz unikasz, bo za bardzo boli. Wszystko to są niewidzialne nici, które wciąż wiążą cię z przeszłością. Prawda jest taka, że twój mózg kojarzy wspomnienia z bodźcami. A jeśli będziesz nadal wystawiać się na te bodźce, rana nigdy się nie zagoi. Tak więc, odłączenie emocjonalne oznacza również przeprowadzenie emocjonalnego detoksu. Mały niebieski rąb zamień ścieżki, które kiedyś podążałeś z tą osobą. Mały niebieski rąb usuń lub zarchiwizuj stare zdjęcia i rozmowy, aby uniknąć wpadnięcia w pętlę wspomnień. Mały niebieski rąb twórz nowe wspomnienia, które zastępują stare. Tu nie chodzi o ucieczkę. Chodzi o przeprogramowanie mózgu, aby zrozumiał, że ta faza się skończyła. I uwierz mi, im bardziej wystawiasz się na nowe doświadczenia, tym szybciej twój umysł uczy się iść do przodu. Lekcja trzy. Przeformułowanie bólu jako procesu wzrostu. Oto brutalna prawda. Ból nie oznacza, że jesteś słaby. Ból oznacza, że żyjesz. Problem polega na tym, że większość ludzi postrzega cierpienie jako wroga, podczas gdy w rzeczywistości może ono być nauczycielem. Pomyśl o tym. Za każdym razem, gdy ranisz się emocjonalnie, masz dwie możliwości: użyć bólu jako paliwa do rozwoju lub pozwolić, aby cię pochłonął. Kluczem do tego jest przeformułowanie doświadczenia. Zamiast pytać, dlaczego mi się to przydarzyło, spróbuj zapytać. Grzbiet dłoni palec wskazujący w prawo, czego to chce mnie nauczyć? Grzbiet dłoni palec wskazujący w prawo, co ten ból mówi o mnie? Grzbiet dłoni palec wskazujący w prawo, jak mogę wyjść z tego silniejszy? Weźmy prawdziwy przykład. Wyobraź sobie kogoś, kto przeszedł przez druzgocące rozstanie i zamiast pogrążać się w smutku, postanawia wykorzystać ten ból jako impuls do zmiany swojego życia. Ta osoba zaczyna dbać o ciało, umysł, emocje. Przekształca ból w działanie. Możesz zrobić to samo. To, co ci się przydarzyło, nie definiuje cię. To, co robisz od teraz, tak. Lekcja cztery. Przestań romantyzować przeszłość. Jedną z największych pułapek, które wiążą cię emocjonalnie z kimś, jest tendencja do romantyzowania tego, co już minęło. Patrzysz wstecz i widzisz tylko dobre chwile, śmiech, obietnice, marzenia. Ale gdyby był tak idealny, dlaczego to już koniec? Umysł ma okrutną sztuczkę. Kiedy za kimś tęsknimy, automatycznie edytuje przeszłość i wymazuje złe części.
Zapominasz o kłótniach, bólu, złamanych obietnicach. Pamiętaj tylko, co cię uszczęśliwiło. A to tworzy błędne koło, w którym tęsknisz za czymś, co w rzeczywistości nigdy nie istniało w wyidealizowany sposób, jaki sobie wyobrażasz. Oto wyzwanie. Weź kartkę papieru i wypisz pięć powodów, dla których ten związek nie był tak idealny, jak chciałby ci wmówić twój umysł. Nie musisz przesadzać ani wymyślać wad. Po prostu bądź realistą. Pomoże ci to zobaczyć rzeczy takimi, jakimi były naprawdę, a nie takimi, jakimi chce tego twoje serce. I pamiętaj, gdyby przeszłość była twoim miejscem, nadal byś tam był. Ale życie chce, żebyś szedł dalej. Lekcja pięć. Odbuduj swoją tożsamość bez tej osoby. Emocjonalne odłączenie się od kogoś to nie tylko zapomnienie. Chodzi o przypomnienie sobie, kim byłeś przed tą osobą i kim możesz być po niej. Wiele osób gubi się w związku. Zaczynasz lubić rzeczy, które lubią inni. Zmieniasz swoją rutynę, aby dopasować się do jego. Dostosowujesz swoje plany tak, aby pasowały do związku. A kiedy ta osoba odchodzi, pojawia się pustka. Ale ta pustka nie oznacza, że coś straciłeś. Oznacza to, że teraz jest dla ciebie miejsce, aby ponownie odnaleźć siebie. Oto potężne ćwiczenie. Zrób listę wszystkich rzeczy, które lubiłeś, zanim ta osoba pojawiła się w twoim życiu. Jakie były twoje hobby? Jakie były twoje marzenia? Co sprawiało, że byłeś szczęśliwy przed tym związkiem? A teraz idź dalej. Żądaj sobie pytanie, kim chcę się teraz stać? Najlepszym sposobem na emocjonalne odłączenie się od kogoś nie jest próba zapomnienia, to skupienie się tak bardzo na swojej osobistej ewolucji, że po prostu staje się ona nieistotna w twoim nowym życiu. Lekcja sześć. Zrozumienie, że prawdziwa wolność pochodzi z wnętrza. Dotarliśmy do najważniejszego punktu ze wszystkich. Jeśli naprawdę chcesz oderwać się od kogoś emocjonalnie, musisz zrozumieć, że wolność nie bierze się z wymazywania wspomnień, blokowania tej osoby lub uciekania od wspomnień. Prawdziwa wolność pochodzi z wnętrza. Oznacza to, że pewnego dnia spojrzysz na tę osobę i nie będziesz już odczuwać bólu. Nie dlatego, że zapomniał, ale dlatego, że się zgodził. Zrozumiesz, że to doświadczenie było tylko jednym rozdziałem twojej historii, a nie całą książką. A kiedy to się stanie, zdasz sobie sprawę z czegoś niesamowitego. Niczego nie straciłeś. Odnalazłeś siebie. Spójrz więc teraz na siebie. Nie jesteś spłukany. Jesteś w trakcie odbudowy. I uwierz mi, w przyszłości spojrzysz wstecz i będziesz wdzięczny za to wszystko. Koniec jednego cyklu. Początek kolejnego ogień. Teraz zatrzymaj się na chwilę i weź głęboki oddech. Pomyśl o wszystkim, o czym rozmawialiśmy do tej pory. Na każdej lekcji, w każdej prawdzie, która mogła być trudna do usłyszenia, ale wiesz, że w głębi duszy jej potrzebowałeś. Jeśli dotarłeś tak daleko, oznacza to, że część ciebie jest już gotowa, aby ruszyć dalej.
To może nadal boleć, może być tak, że niektóre wspomnienia nadal próbują cię odciągnąć. Ale teraz masz coś, czego wcześniej nie miałeś – świadomość. Świadomość, że nie musisz już być więźniem przeszłości. Że twoje szczęście nigdy nie było w rękach nikogo poza tobą. Ból po stracie może na początku wydawać się nie do zniesienia. Ale to nie trwa wiecznie. To, co trwa, to osoba, którą stajesz się po przejściu przez tę burzę. I uwierz mi, w przyszłości spojrzysz wstecz i zdasz sobie sprawę, że to była najlepsza rzecz, jaka mogła ci się przytrafić. Bo w końcu każde pożegnanie niesie w sobie nowy początek. Teraz rzucam ci wyzwanie. Wybierz krok, dowolny, i zacznij stosować go w swoim życiu dzisiaj. Nie jutro. Nie w przyszłym tygodniu. Dzisiaj. Zrób ten pierwszy krok i zobacz, jak krok po kroku zachodzi zmiana. A jeśli ten film miał dla ciebie sens, jeśli choć jedno zdanie w jakiś sposób cię poruszyło, to ta podróż nie może się tutaj skończyć. Tutaj na kanale przynoszę ci treści, które pomogą ci się rozwijać, wzmacniać i żyć swoją najlepszą wersją. Zapisz się więc już teraz, bo ta transformacja dopiero się zaczyna. I pamiętaj, twoja przyszłość zasługuje na ja, które jest wolne. A to ja zaczyna się teraz. Do zobaczenia w następnym filmie. Rakieta G.